Masz problem lub pomysł na ciekawy materiał? Pozostaw go w całkowicie anonimowym formularzu. Dołącz do społeczności, dzięki czemu otrzymasz porcję dodatkowych wiadomości w każdą niedzielę o 17 w postaci maila ode mnie. W zamian otrzymasz ciekawego e-booka. Adresy formularzy znajdziesz pod filmem. Jeżeli ta lekcja będzie dla Ciebie wartościowa, będę wdzięczny za pozostawienie komentarza oraz łapki w górę, co zwiększy zasięg kanału. A tymczasem cześć i dzień dobry, witam Cię w kolejnej lekcji na kanale beitadminpl. Ja nazywam się Michał Marczak, a w dzisiejszej lekcji szybki update lekcji poprzedniej, w której pokazywałem, w jaki sposób wykonać upgrade z systemu Windows Server 2012 R2 do wersji 2016, w którym kilka razy wspomniałem o kwestii zapewnienia odpowiedniej ilości miejsca na dysku przed procesem aktualizacji do wyższej wersji, czyli upgrade'u. Natomiast oczywiście nie pokazałem, w jaki sposób takie czyszczenie w przypadku szczególnie 2012 R2 wykonać, ponieważ nie jest to rzecz oczywista. Jeżeli serwer wcześniej działał na przykład na 2008 R2, 2012 i był zaktualizowany do wersji 2012 R2, tutaj na dysku C, na partycji C powinien być katalog windows.old, który zawiera starszą wersję systemu. Oczywiście ona jest nieużywana, natomiast zajmuje miejsce. Wydawałoby się, że nic prostszego, wystarczy kliknąć prawym, tak jak od zawsze w Windowsie, Properties i wystarczy wcisnąć guzik do czyszczenia dysku. Natomiast mała niespodzianka, w 2012 R2 ta opcja domyślnie nie jest zainstalowana. Trzeba ją zainstalować ręcznie i wtedy pojawi się tutaj guziczek do czyszczenia dysku. W 2016 po upgrade'zie już ta opcja jest, więc nie ma problemów, natomiast warto przed upgrade'em wykonać po prostu czyszczenie, usunąć stare aktualizacje, stare wersje systemów, tak żeby ten dysk zajmował jak najmniej i ten proces odbył się możliwie jak najszybciej. W jaki sposób tego dokonać? Należy doinstalować funkcjonalność. Uwaga jest tego typu, że po zainstalowaniu tej funkcjonalności serwer wymaga ponownego uruchomienia, aby ta funkcjonalność po prostu została dodana, pojawiła się w propertiesach, jeżeli mówimy o dysku systemowym. Więc klikam Manage, Add Rules and Features. Pierwsze ekrany wystarczy kliknąć Next. Server Rules również. Natomiast jeżeli chodzi o zakładkę Features, należy przejść do praktycznie końca i odnaleźć opcję User Interfaces and Infrastructure. I tutaj jedyna opcja, która jeżeli nie była wcześniej zainstalowana, powinna być do zainstalowania, czyli Desktop Experience. Klikam kwadracik, Add Features, Next. Zaznaczyć należy lub też nie, jeżeli mamy możliwość zrestartowania serwera, zaznaczamy opcję Restart the Destination Server Automatically if required. Yes. Klikam Install. Ta instalacja chwilę potrwa, więc wrócę, gdy już będzie zainstalowana. I po ponownym uruchomieniu serwera, przejściu na ten komputer, klikam prawym Properties i Disk Cleanup jest opcją, z której możemy skorzystać. Oczywiście jest to opcja W systemach desktopowych domyślnie zainstalowana zawsze, czy to Windows 7, 8 czy 10, zawsze ta opcja tutaj była. W 11 znajduje się również, natomiast w innym miejscu. Przejdę teraz do Disk Cleanup i po dłuższej chwili kalkulacji po stronie systemu operacyjnego znajdujemy całą listę rzeczy, które zajmują miejsce. Oczywiście u mnie jest to tak naprawdę czysta instalacja 2012 R2, więc tutaj za dużo nie ma. Natomiast zawsze jeżeli mamy starszą wersję, to tutaj przynajmniej te 2,5 GB albo więcej miejsca możemy zwolnić. Przygotowując jeden z serwerów do upgrade'u pomiędzy 2012 R2 a 2016, przez taki cleanup udało mi się odzyskać około 40 GB miejsca na dysku. Niby niedużo, natomiast dysk całościowo ma 120, więc tutaj robię różnicę, pomijając oczywiście fakt, że ten serwer ma tylko tak naprawdę system operacyjny na partycji systemowej i nic więcej. Natomiast warto takie miejsce zwolnić na przyszłe aktualizacje nowszych systemów, które są z reguły dużo większe, dzięki czemu również nie będziemy mieli tylu nieprzydatnych rzeczy w systemie operacyjnym. Oczywiście samo czyszczenie, zaznaczam kwadraciki, klikam OK, Delete Files, czekam, aż to czyszczenie przebiegnie pomyślnie. W przypadku 2.12 R2 można jeszcze rozważyć ewentualnie takie stare narzędzie jak defragmentator. I tutaj, jeżeli serwery działały długo, bez żadnego czyszczenia, tak jak wcześniej bez cleanupu dysku, na pewno będzie tutaj nieco rzeczy, które można zoptymalizować, dzięki czemu również ta wydajność skoczy. Także w tej krótkiej lekcji to tyle. Mam nadzieję, że będzie ona przydatna. Dziękuję za jej obejrzenie i zapraszam na kolejną. Mam nadzieję, że ten film pomoże Ci w rozwoju zawodowym i wdrażaniu ulepszeń w Twojej firmie. Pamiętaj, że na kanale jest znacznie więcej przydatnej wiedzy, jest ona dostępna całkowicie za darmo. Proszę Cię jednocześnie o pozostawienie komentarza, który będzie pomocny w dalszym rozwoju kanału. A jeżeli chcesz otrzymywać informacje o nowościach, wystarczy, że dodasz ten kanał do obserwowanych. Wystarczy, że klikniesz czerwony przycisk poniżej tego filmu subscribe. Filmy na kanale podzieliłem w taki sposób, aby interesujące dla Ciebie rzeczy były łatwe w zlokalizowaniu. To tyle i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie.